Dzisiaj zagramy w grę. Dzień dobry moi drodzy, witam Was w pierwszym odcinku serii Zgadnij kto to, która będzie opierała się na zasadach znanej nam wszystkim gry z dzieciństwa Zgadnij kto to. Tak więc będzie tak, że ja będę się malować i będę próbowała się upodobnić do postaci z serialu bądź filmu, a Wy będziecie musieli zgadnąć, co to za postać, a na koniec będą nagrody. Tak więc myślę, że całkiem fajnie. No przestańcie tuptać!
Rusia, na miejsce!
Nie, tu nie jest jej miejsce.
Tak.
<laughs> Partnerem pierwszego odcinka jest marka Golden Rose, z którą współpracuję.
Chodź tu, chodź tu.
Przysłali mi ostatnio masę kosmetyków i jestem bardzo podekscytowana, bo Golden Rose towarzyszy mi od początku mojej przygody z makijażem, tak więc będzie fajno. Zdradzę Wam na ten moment, że będzie to jedna postać i będzie z jednego serialu i dla ułatwienia zrobię dwa makijaże, żeby było Wam łatwiej. Ale to będzie fajne, już mi się podoba. Zapraszam. Okej, zabieramy się do pracy, bo przede mną sporo pracy. Jestem bardzo ciekawa, jak się Wam w ogóle spodoba cała seria i czy będzie to proste, czy nie, bo dla mnie wydaje się być całkiem do ogarnięcia. Też dlatego chcę zacząć z dwoma makijażami. Będą one bardzo charakterystyczne, więc myślę, że większość z Was, jeśli oglądała tę produkcję, to nie wierzę, że nie będziecie <laughs> wiedzieć. Makijaż zaczynam od bazy i wybrałam rozświetlającą bazę Luminous Finish. Jeśli chodzi o podkład i korektor, to użyję sobie tych z serii HD. Mam i HD Concealer, HD Foundation i ogólnie powiem Wam, że tych kosmetyków z tej serii akurat nie miałam okazji jeszcze używać, tak więc zaraz sobie to przetestujemy. Natomiast to, co przeczytałam na opakowaniu o tych produktach, bardzo jest takie, wiecie, dla mnie zachęcające. Mają dać nam taką nieskazitelną skórę, są też nawilżające, tak więc powinno być tak, jak ja lubię. Do aplikacji podkładu i korektora użyję sobie tego pędzelka. Jest on taki maleńki, bardziej prostokątny i taki bardzo tutaj smukły. Bardzo fajnie na pewno będzie się nim rozprowadzało wszystko. Teraz korektor i ja zdecydowałam się na odcień 02 i zaraz się przekonamy, czy będzie dla mnie ok. Ok, korektor bardzo ładnie połączył się z podkładem. Bardzo mi się podoba, że mamy taki świetlisty finish, to wygląda przepięknie. Teraz produkt, który dobrze znam, bo używałam go wiele razy właśnie kilka lat temu. Jest to kredka Long Stay Precise Brow Liner i ona właśnie z jednej strony ma taką mega cieniutką szczoteczkę i z drugiej strony ma też bardzo taką cieniutką i precyzyjną kredkę. I ja bardzo wiele tych <laughs> kredek zużyłam swego czasu. W ogóle cała ta linia Long Stay była jedną z moich ulubionych. Były też wtedy takie matowe pomadki, na pewno kojarzycie. Wszyscy je mieli wtedy. Przejdźmy teraz do konturowania i użyję paletki Contour Powder Kit, gdzie mamy dwa produkty brązujące i jeden puder taki rozjaśniający. I tak jak już pewnie się domyślacie, mi się taki <laughs> koncept bardzo podoba. Dwa odcienie bronzera to jest coś, co ja uważam, że zawsze powinno być, jakby że w jednym opakowaniu mamy troszkę cieplejszy, trochę chłodniejszy odcień, bo ja właśnie w ten sposób najbardziej lubię się konturować. Wezmę sobie teraz taki duży, przepiękny, puchaty pędzel, też taki bardziej, słuchajcie, tutaj wycięty, taki bardziej spłaszczony, ale jednak grubasek i nim zrobimy sobie właśnie konturowanie. Zaczynam od ciemniejszego odcienia i delikatnie zaznaczam buzię, bo nasza bohaterka nie jest kojarzona na pewno z mocnym konturowaniem, tak więc tutaj będę się trzymała naturalnego wyglądu. Ok, i teraz odrobinka tego jaśniejszego. Różu także będzie odrobinka i wezmę ten przepiękny, taki rozświetlający róż z tego trio Nude Look. Zobaczymy, czy dam radę tym pędzlem, ale chyba sobie poradzę. Jak wiecie, ja wszystko lubię robić jednym pędzlem, jeśli chodzi o konturowanie, tak więc dam radę. Ja w ogóle bardzo lubię całą tą serię Nude Look. Zaraz też użyjemy pudru, który też męczyłam, bo mam go w swojej kolekcji. Tego pudru używam na razie tylko na czoło oraz na dół twarzy. Nie pudruję jeszcze okolicy pod okiem, bo zaraz będę robić oczy. Nie chcę mieć już jakby braku możliwości poprawy. I myślę, że nałożę jeszcze rozświetlacz, zanim przejdziemy do oczu. I ja go sobie nałożę tym pędzlem. Też kolejny taki bardziej spłaszczony, to już skośny pędzel. I skośne pędzle fantastycznie się też sprawdzają do rozświetlacza. One się tak pięknie układają do twarzy, a ten rozświetlacz wygląda bosko. Przechodzimy do oczu i zaczniemy sobie od primera. Obowiązkowo. Na paluszki. Dajcie mi w ogóle znać, jaki jest Wasz ulubiony kosmetyk z Golden Rose. Ja na chwilę obecną najbardziej pałam miłością do całej serii Nude Look. Jest tam i tint do twarzy, taki krem BB, coś w tym stylu. No i właśnie ten puder rozświetlający. Uwielbiam, używam, posiadam. Natomiast pamiętam, że właśnie kilka lat temu obsesyjnie używałam matowych pomadek, miałam chyba wszystkie kolory. A i pamiętam, że jeszcze używałam ich żel do brwi, bo to był pierwszy żel, który dorwałam na rynku, który był w stanie utrzymać mi moje brwi. Tak więc to był wyczyn i byłam niezmiernie szczęśliwa, że znalazłam coś takiego. Przejdźmy jednak do makijażu oka i łapię za kredkę i jest to odcień 420, taki piękny kobaltowy odcień i tą kredką narysuję sobie graficzną kreskę. Zaznaczę sobie najpierw dwie kropeczki po dwóch stronach, bo chcę, żeby one były no oczywiście jak najbardziej symetryczne.
Zaraz będziemy wyrównywać te linie, ale właśnie dlatego bardzo lubię robić graficzne kreski najpierw przy pomocy kredki, bo one dużo łatwiej jakby są takie przyjemne do wszelkich poprawek i do tego, aby ładniej później uformować, a dopiero później na przykład na to można nałożyć eyeliner albo jakiś cień lub farbkę lub cokolwiek w tym stylu. Ok, teraz czas na trochę mojej inwencji twórczej, bo chcę dodać taki cień pojedynczy, odcień 60 i jest to właśnie taki przepiękny, bardziej perłowy cień błękitny i chcę go nałożyć na wierzch, bo w pierwotnej wersji ta kreska była jaśniejsza, nie była może błyszcząca, ale nie będziemy tutaj, wiecie, płakać z tego powodu, bo im więcej blasku, tym lepiej. A wiem, że jak dodam ten cień na wierzch, to właśnie troszkę ją rozjaśnimy i będzie to wyglądało fantastycznie. Teraz łapię za kolejny cień pojedynczy, odcień 61 i jest to też taki piękny właśnie fioletowy, ale z lekką perłą. Ten pędzel to w ogóle jest coś, czego ja nigdy wcześniej nie widziałam i czuję się zafascynowana i uważam, że jest to w ogóle fantastyczne rozwiązanie. Mamy tutaj coś, co wygląda, jakby przez przypadek jakiś samuraj po prostu takim wielkim mieczem ściął taki pędzel puchaty, ale to tak ma być. Widzicie? Jest on taki lekko ścięty, ale jest zbity, tak więc to też jest ciekawe i on się będzie fantastycznie nadawał, żeby właśnie nakładać cienie w wewnętrznym kąciku. Tak więc będę go sobie teraz używać do naszego fioletu i fiolet leci w wewnętrzny kącik. Oczy są zrobione, lecimy teraz z tuszem. No i powiem Wam, że ta maskara bardzo <laughs> pozytywnie mnie zaskoczyła, szczególnie szczoteczka, bo jest silikonowa i wiecie, że ja uwielbiam. W ogóle to jest ta fioletowa, czyli Mega Lash Mascara. Natomiast ona też jest spłaszczona i jakbyście sobie wyobrazili, to po tych spłaszczonych stronach nie ma w ogóle wypustek, one tylko są po bokach i tym się bardzo dobrze maluje w ogóle dolną linię rzęs, bo nie brudzicie sobie powieki i też fantastycznie dojeżdża się do wszystkich tutaj zakamarków i też szczególnie przy wewnętrznym kąciku. Ta budowa szczoteczki jest do tego fantastyczna. Przedostatni element, słuchajcie, to będą usta i wybieram pomadkę płynną Lipping My Matte i to jest odcień 05, bo chciałam, żeby był taki bardzo nudziakowy. Natomiast dostałam też inne pomadki i to jest na przykład My Matte Lip Ink i odcień 04, to jest mój totalny faworyt. Ostatnie no ponad tydzień praktycznie, jak już miałam coś na ustach, to zawsze miałam tą pomadkę i często właśnie mnie o nią pytacie, tak więc 04 na jesień to jest petarda. Natomiast ja polecę właśnie z czymś troszkę chłodniejszym. Jestem ciekawa, jak będzie to wyglądało, bo ja wiecie, w takich chłodniejszych to nie zawsze czuję się komfortowo, ale tu widzę, że ona jest różowa, więc będzie git.
Na sam koniec czas na fixing spray i proszę mi powiedzieć, kto dalej uwielbia ten produkt. Ja go kocham i słuchajcie, przez długi czas, szczególnie właśnie na początku make-upu, jak odkryłam ten produkt, byłam do niego tak przywiązana, że przez kilka dobrych <laughs> miesięcy używałam tylko jego, kupowałam go ciągle i naprawdę nie wiem, ile zużyłam tych opakowań. W każdym razie bardzo się cieszę, że on cały czas jest dostępny. Teraz przyszedł czas na ostatni element i myślę, że ten element też rozwieje większość wątpliwości, tak więc raz, dwa, trzy. Myślę, że już większość z Was może się domyślać, co to jest. Myślę, że już jest naprawdę, naprawdę dobrze, przynajmniej tak mi się wydaje. Musiałabym jeszcze troszkę poćwiczyć z włosami, ale wiecie, że ja nie jestem mistrzem włosów, ale starałam się, robiłam co mogłam. Dajcie koniecznie znać, kto już po pierwszym makijażu wiedział, o jakiej postaci mówimy. I teraz zabieramy się za look numer 2. Tak więc drugi make-up zaczynam również od bazy i tym razem od bazy matującej. Udamy, że zupełnie nic się tutaj nie dzieje, że nie mam innej fryzury, ani że moje brwi, czy udamy, że moje brwi wyglądają zupełnie normalnie. Bazę matującą nakładam tylko tutaj w strefie T. Nie nakładam tego typu baz na całą twarz, ale jest to bardzo taka indywidualna zasada. Mi wystarczy, jak się zmatuję właśnie w strefie T. Muszę uważać na moje super naturalne brwi. Przechodzimy teraz do korektora i muszę zakryć moje brwi i tak, są zaklejone klejem, ponieważ look numer 2 będzie bardziej crazy, jak już możecie widzieć po mojej fryzurze, która jest jak z Marsa. Lecimy teraz z podkładem i zdecydowałam się użyć tego Up to 24 Hours Stay, bo jest on bardzo mocno kryjący. Jest to taki, powiedziałabym, cięższy podkład, natomiast do wszelkich charakteryzacji czy na jakieś wyjścia jak najbardziej fajnie się sprawdzi. O, proszę bardzo, zaraz zresztą zobaczycie, że ma naprawdę bardzo fajne krycie. Znowu korektor, ten sam i trochę go nałożę w strategicznych miejscach, już takich, powiedziałabym, bardziej kojarzących się z tym, gdzie korektor powinien się znajdować, czyli po prostu w okolicy oka. I tu już nie potrzebuję go jakoś super bardzo, bo podkład naprawdę bardzo dobrze kryje i ogólnie dla mnie jest to podkład taki do zadań specjalnych lub właśnie przy charakteryzacjach, bo no robi robotę, więc jeśli lubicie mocne krycie, szukacie czegoś takiego, to gorąco Wam polecam sprawdzić sobie właśnie ten podkład 24 Hour Stay Foundation. Dobra, słuchajcie, tutaj również główną atrakcją będzie makijaż oka, natomiast zanim do niego przejdziemy, to również zaczniemy sobie od twarzy, która też nie będzie jakoś tutaj bardzo mocno podkreślona. Sięgam sobie za paletkę też do konturowania Metals Sculpting Palette i tutaj odrobinę bronzera nałożę tym samym pędzlem co poprzednio, bo on jest naprawdę fantastyczny, jeśli chodzi o konturowanie twarzy. Róż również z tej paletki i słuchajcie, teraz w ogóle mam takie flashbacki, że ta paleta, dokładnie chyba ta, nie, na pewno ta. Na pewno ta była moją pierwszą taką paletką do konturowania, jaką posiadałam, bo pamiętam jak gdzieś, że miałam taki też moment, że nie używałam jakby bronzera z tej palety, tylko głównie tego różu, bo on jest przepiękny, jest taki no, ze złotą drobiną, bardzo charakterystyczny, bardzo ładnie wyglądał. Później dopiero jak gdzieś tam zaczęłam bardziej ogarniać make-up, to używałam też bronzer i to była taka paleta, którą wiecie, jeszcze byłam w stanie wykończyć do zera, no bo miałam tylko jedną i na pewno to była ta. Ten róż jest świetny. Ale też nie mogę przesadzać, muszę się tutaj stopować swoje zapędy, jeśli chodzi o ilość różu na ryjcu. Teraz rozświetlacze. I słuchajcie, ten look, jak już widzicie, jest bardziej taki kosmiczno-kosmiczny, tak więc paletka z tymi rozświetlaczami to jest Strobing Highlighter Palette i szczególnie te dwa odcienie są takie bardzo kosmiczne, zawsze mi się kojarzą z jakimś takim kosmicznym vibe'em, tak więc zmiksujemy sobie właśnie te dwa i nałożymy na policzki. Do różu będę używać pędzla również z Golden Rose. Gorąco Wam polecam ten kształt właśnie, taki jakby duży pędzelek do rozcierania. One się fantastycznie sprawdzają właśnie do rozświetlacza, bo można fajnie po całej twarzy maziać i wychodzi to bardzo naturalnie i przepięknie. Ok, teraz złotko. Teraz czas na to, co tygryski lubią najbardziej, czyli na brokat, a dokładniej na brokatowe eyelinery, którymi zrobimy sobie praktycznie cały makijaż oka. Jedynym wyjątkiem będzie ten gagatek, czyli również pojedynczy cień w odcieniu 52, ale zacznijmy sobie od właśnie tego. Są to eyelinery Extreme Sparkle i ja będę używała odcienia 04, 05, 01 i 03. Najpierw 04, czyli taki bardziej turkusowy. I słuchajcie, w tym makijażu najfajniejsze będzie to, że on jest super prosty i tak naprawdę nie potrzebujecie do wykonania go zbyt dużej precyzji. Bardzo beginners friendly i ogólnie możecie oczywiście też sobie go wykonywać jakby tylko na powiece, nie musicie wyjeżdżać tak daleko. Ja tak robię, ponieważ moja postać miała właśnie taki makijaż, tak więc ja się muszę trzymać jak najbardziej tutaj mojej postaci, natomiast takie właśnie bardziej dzienne wykorzystanie może być bez tych brwi. Tutaj główną rolę będą odgrywały warstwy, nakładanie kilku warstw tych produktów, żeby uzyskać najlepszy kolor, żeby było widać, że mamy tutaj kilka odcieni.
Ja bardzo lubię te eyelinery, bo one mają mnóstwo drobin i to wygląda naprawdę przepięknie. Teraz trochę srebrnego na środeczek. Chcę, żeby on mi się fajnie zmieszał z tym niebieskim. Nie zielonym, tylko niebieskim. I ten srebrny też ma bardzo piękne drobinki. Teraz właśnie małe zamieszanie i tutaj dam ten cień metaliczny. On może mi tu nachodzić trochę na ten srebrny, bo chcę go właśnie z tym srebrnym zmieszać. Z racji tego, że ten pojedynczy cień no nie jest takim eyelinerem z drobinami, to zaraz nałożę na niego właśnie też sreberko, żeby on też miał na sobie ten przepiękny efekt. I żeby jakby, wiecie, pasował do całości. Ok, i ostatnim kolorem będzie złotko, czyli 03. Teraz, aby uzyskać jakby więcej koloru, to maluję tym eyelinerem jakby odpowiednio, gdzie był dany kolor, ale już jakby nie używam palca, żeby to rozprowadzić, tylko właśnie zostawiam, żeby to tak trochę messy wyglądało, bo uważam, że nie ma potrzeby, aby za każdym razem to doklepywać. Taki efekt też jest mega. Okej, lecimy teraz z tuszem. Ja Wam powiem, że jestem zakochana w ogóle w tym looku i że jak się po prostu obracam, to w każdą stronę to się świeci. Wygląda to przepięknie. Tusz będzie teraz Lash Loving Mascara, taka przepiękna różowa, metaliczna fuksja i tym razem szczoteczka nie silikonowa, ale zobaczymy, zobaczymy, bo wiecie, że u mnie to tutaj preferuję silikon. Jeśli taka szczoteczka jest z włosia i nie jest tego włosia za dużo, one nie są za długie, to jest ok. I tak właśnie jest tutaj. Ładnie rozdziela nam ta maskara włoski, nie włoski, tylko rzęsy. Chociaż rzęsy to chyba włosy. Jeśli chodzi o usta, to postawię tutaj na coś bardzo delikatnego, bo jest to taki bardziej balsam, lekko zabarwiony. Dokładnie jest to Glow Kiss Tinted Lip Balm i jest to odcień 03 Berry Pink. I ja w ogóle bardzo lubię takie rozwiązania, szczególnie teraz na jesień, zimę. Takie, wiecie, zwykłe, przezroczyste pomadki, ok, będą nam chroniły usta, ale to da nam taki lekki, soczysty look, a dodatkowo jeszcze będzie pielęgnował usta, tak więc jest to połączenie idealne. I pachnie jak Hubba Bubba. Czas teraz na ostatni element, czyli na metaliczny, srebrny eyeliner, który dam w bardzo nietypowym miejscu i daję go dla takiej jeszcze większej podpowiedzi, bo ogólnie ten look jest już naprawdę mega spoko, jeśli chodzi o inspirację i o odtworzenie w miarę możliwości looku mojej bohaterki. To jest naprawdę dobrze, ale to da, myślę, taki final touch i nie będziecie już mieli wątpliwości. Żeby móc to zrobić tak, jak ja chcę, muszę sobie dosyć sporo tego wyłożyć na dłoń. Będę używać teraz metalicznego eyelinera i to jest odcień 07. I będę malować, słuchajcie, ucho.
Ucho musi być srebrne. Już widzę, że lepiej będzie mi nakładać ten produkt bezpośrednio na ucho. Już widzę, jak to będę myła. Teraz czas na Was. Piszcie koniecznie w komentarzach, jak myślicie, jaką jestem postacią. Potrzebuję imienia i nazwy z serialu. I jeszcze raz podkreślam, te dwa makijaże należą do jednej postaci i są z jednego sezonu, żeby było łatwiej. Aż 4 osoby i do tych właśnie osób polecą paczki kosmetyków, tak więc słuchajcie, jest o co walczyć. Piszcie koniecznie, jak Wam się podoba taki format odcinka i czy widzieliście kiedyś coś takiego i czy idziemy w to dalej. Na koniec jeszcze raz dziękuję mojemu partnerowi, czyli Golden Rose. Wszystkie kosmetyki oraz pędzle, które użyłam podczas nagrań tego odcinka, znajdziecie w opisie na dole. Jeśli zostaliście do tego momentu, to w komentarzu dopiszcie również zgadnij kto to. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku.